Witam Państwa serdecznie. O, jeszcze sobie nagram jedną rodzinkę. Co w tej rodzince słychać tuż przed zimą, po zakarmieniu. No widać, proszę Państwa, że tych pszczółek jest i za zatworem. Chyba będę musiał uszyć troszkę dymku. Dzisiaj jest dziewiętnasty, dwudziesty wrzesień dwa tysiące dwudziesty rok. O, i taka rozrywka dzisiaj mnie troszkę poniosło w taki dzień jak dziś takie sprawy robić, no ale o, choroba wściekła. Tu raczej matki nie będzie na tym pierwszym plastrze. O, oprę sobie go z kraja. Nie muszę plastru wystawiać tam, gdzie pieski sikają. To też jest mocna rodzina. Jak z, u niej z pokarmem. Jest tak. No, ogólnie jest nieźle z pokarmem. Widzę. Pokarm jest bardzo ważny, żeby pszczołę nie męczyć przeróbką syropów na wiosnę, tylko żeby miały zapas z zimy. No i jest pszczół, proszę Państwa, piękny, ciemny, jednolitego koloru. Jest to pszczoła taka czysto rasowa. Wiadomo, teraz już nie ma tak pszczół aż aż. W środku jest miejsce na uwiązanie kłębu. Pojawiły się jaja. O, proszę. Jako że rodzina nie jest leczona niczym w tym roku. O, i tu jest, proszę Państwa, matka. Jakże odmienna od innych. Jest ciemna, szpiczasta. Widać, że to jest młoda osa. No mam nadzieję, że jest na wizji. O, przechodzi na drugą stronę plastra i jak najszybciej ten plaster, proszę Państwa, muszę chować. Zobaczyłem ją z drugiej strony plastra i wkładam do ula.
Jeden youtuber mi pisał, że w tym ulu mam zgnilca amerykańskiego. Gdyby byłby zgnilec amerykański, proszę Państwa, to na tą chwilę tej rodziny już by nie było. Bo zobaczył, że komórka jest troszkę dziurawa. Jak pszczoły nie dosklepiły, no to była dziurawa. Lub gdy pszczoła się wygryza, zaczyna. O. No proszę Państwa, ta ilość pszczół na zimę, na tylu ramkach, to nie jest tak, taka mała ilość. Jest dobra ilość pszczół. Także jest nadzieja na przyszły rok, że coś z tego będzie. No i jak wiadomo z poprzednich nagrań, realizuję ten swój program krótkiej komórki, proszę Państwa, i podniesionego stężenia C O dwa w ulu. I tak wygląda, że gdy po podkarmieniu pszczół są pszczoły w ula, no to krótka komórka, jak na dzień dzisiejszy, jest skuteczna w walce z warozą. Ale niektórzy pszczelarze mówią, że waroza wszystko potrafi ominąć, co i człowiek może zafundować. No zobaczymy, jak to się skończy. O, ustawiłem te rameczki. Także ta rodzina dość dobrze wygląda. Jest dość wypasiona. Proszę Państwa, tym optymistycznym akcentem będę kończył to nagranie. Serdecznie się z Państwem żegnam. No i muszę ten ul uporządkować.